Dobrze. Kilka dni temu otrzymałeś status uchodźcy. Dlaczego się o niego w Polsce starałeś?
من عدة أيام أخذت حق اللجوء السياسي ببولونيا. ليش أنت طلبت اللجوء بالأساس؟
أول شيء طلبت اللجوء الإنساني مو السياسي.
إنسان.
الإنساني. وثاني شيء إنه ليش طلبت اللجوء؟ في حرب في بلدي، في حرب كبيرة ببلدي، في إبادة في بلدي، ما كان في خيار إلا أطلع على أوروبا كلجوء.
Strasznie się działo w kraju i była wojna, której nie było bezpieczeństwa i dlatego się starał o status uchodźca w Polsce.
A dlaczego wybrał właśnie Polskę, a nie inny kraj Unii Europejskiej?
ليش اخترت بولونيا عن غير بلاد؟
أنا بعرف صديق صحفي هو اللي ساعدني يعني اجي لهون على بولندا عن طريق هذا الصحفي، كانت هي الفرصة الوحيدة المتاحة لي.
Miał kolega dziennikarz, któremu pomógł, ale on z Polski, ten kolega, i dlatego miał tylko jedną szansę wyjechać z kraju do Polski.
A z Syrii wyjechałeś, ponieważ była wojna, prawda?
Mhm.
Czy mógłby dwa słowa powiedzieć na temat tego, co tam się działo i co go zmusiło do wyjazdu?
Mhm. لما طلعت من سوريا كان السبب انه الحرب، وهلا بدنا نحكي ليش بهالموضوع. انه السبب اللي ادى خروجك من البلد لهالموضوع.
يعني صار في ضغط أمني شدة يعني علي وعلى عائلتي، واعتقلت أنا أول فترة وأصبت ووصلت لمرحلة إنه ما كان في أي ولا 1% إني ضل في البلد.
To już to doprowadziło do takiego stanu, że tylko nie zagrozi go, tylko zagrozi całą jego rodziną i dlatego musiał do wyjazdu. Na początku jego działalność rewolucji, to on został zatrzymany przez tych i po prostu upuszczony, a później i zaczynali to po prostu naciśnić na jego rodzinę.
A czy na samym początku, jak przyjechałeś, bardzo tęskniłeś za rodziną, po prostu za przyjaciółmi, za domem?
Czy jak przyjechałeś do Polski, się tęskniłeś?
<laughs>
لما جيت على بولونيا كنت حاسس حالك انه مشتاق لأهلك ومشتاق لناسك؟
طبعا يعني أنا خلال وجودي في سوريا 3 سنين يعني ما بقدر أشوف أهلي أصلا، يعني طبعا مشتاق لأهلي، هذا شيء أكيد. حتى لما جيت لهون بولندا طبعا، حتى لما كنت في سوريا ما كنت أقدر أشوف أهلي.
Jak on był w Syrii, nawet nie mógł spotkać z rodziną swoją i się tęsknił strasznie za nimi.
Mhm.
Od 3 lat ich nie widział, ponoć oni byli niedaleko od siebie.
A no dobrze, a czy planujesz zostać w Polsce albo w ogóle w Unii Europejskiej, czy raczej będziesz chciał wracać do Hama?
حابب مخطط تبقى هون ببولونيا ولا بالمجموعة الأوروبية ولا مخطط تغادر؟
لا، حاليا بالفترة القريبة هون في البلد، يعني خلال فترة اللجوء في البلد.
يعني خلال فترة الوضع السياسي بسوريا.
الوضع السياسي بسوريا سيء، أنا موجود بهذا البلد.
الوضع الأمني بسوريا. Dopóki teraz mamy, dopóki jest problem z tym Syrią, ze stanem tego bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej, to on po prostu woli, żeby być w Polsce i to znaczy tutaj w otoczeniu europejskim.
A teraz co robisz w Polsce? A na co dzień co robisz w Polsce?
هلا شو بشتغل؟ قاعد شو بشتغل؟
هلا حاليا أصلا ممنوع من الشغل يعني.
Nawet nie ma prawa pracować.
بالنسبة لأنه اللاجئ حاليا إذا قدم لجوء ممنوع يشتغل حاليا، قوانين هيك بس.
On nie mogę pracować, ponieważ on nie stara się o status uchodźca i na razie siedzi w domu.
وبعدين أصلا يعني أنا يعني هاي الفترة أصلا بحاجة إلى راحة، يعني لأنه طلعت من سوريا تعبان جدا، يعني بحاجة إلى راحة وصفاء ذهن.
On chce, bo w tym czasie chce odpoczywać trochę psychicznie od tego, co przeżył w Syrii, ponieważ przeżył bardzo ciężko, bardzo trudne chwile i po prostu chce po prostu mieć spokoju i nie stara się o żadnym, o niczym się nie myśli.
A tęsknisz za Syrią, za rodziną, za przyjaciółmi, którzy tam zostali?
مشتاق لسوريا والأصدقاء.
أكيد، لكن يعني ماني مشتاق للعذاب، يعني ماني مشتاق. الأصدقاء اللي مشتاق لهم أكثر شيء معتقلين وفي منهم شهداء ميتين يعني. <clears throat> إن شاء الله نشوفهم بالآخرة يعني.
Nie ma do kogo się, do kogo co wrócić do Syrii, bo jego przyjaciół albo zostały zabitych przez reżimu, albo ewentualnie są aresztowani i nikt nie wie, co się dzieje z nimi. Także ma.
A czy śledzisz na przykład w telewizji czy w internecie to, co się dzieje w Syrii teraz?
بقى عم تلاحق شو عم يصير بسوريا؟
خف أقل من قبل، كله عم لاحق شيء طبيعي يعني، عم تابع الأهل والأصدقاء الحمد لله. بس أنا أهلي أخذتهم يعني على بر الأمان، سافرتهم على الأردن، وهلا حاليا فقط متابعة أمر الأصدقاء، مطلع على أوضاعهم، يعني هذا بخير، هذا اعتقل، هذا استشهد فقط.
Przed wyjazdem do Polski to on się starał, żeby zabezpieczyć rodzinę i zabezpieczył go, że ją wysłał do Jordanii. Jak przyjechał tutaj i stara się teraz po prostu odpocząć psychicznie od tego, co się działo. I on cały czas ogląda to, ale stara się nie angażować w tym, ponieważ chce odpoczywać się psychicznie.
وكل فترة لحد الآن يعني كان أطلع على الفيس أو بيجيني خبر كل فترة، كل أسبوع، كل شهر إنه استشهد حدا من أصدقائي. لهيك أنا كرهت، صار عندي فوبيا من ملاحقة
W tej chwili on ma lęk już oglądania wiadomości i oglądania Facebooka, oglądania tych, bo całe złe informacje płyną stamtąd. Albo ten kolega zabili, albo tamten, który aresztowali, to oddali go trupem i dlatego chce psychicznie odpocząć z tego wszystkiego.
Czyli nawet rozumiem, że w tym swoim gronie tutaj syryjskim w Łodzi też o tym za dużo nie rozmawiasz. O Syrii.
مع أصحابك وكمان ما بتحكي كثير بموضوع سوريا.
لو كل شيء خف يعني عن قبل. قبل كان أخذ يعني كل وقتنا 24 ساعة من وقتنا. هلا هون نحن عم نحاول ننسى شوية شو بيصير يعني مشان نقدر نعيش، مشان ما يصير معنا مرض يعني اكتئاب يعني، لأن نحن طالعين من الاكتئاب.
مشان نقدر نعيش. On się stara teraz odizolować od tego wszystkiego, ponieważ to już czuje, że to mu grozi mu depresja tym i po prostu stara się oddalać od tego, ponieważ cały czas to dla niego to jest czarny punkt, czarny życie.
لو أحيانا بكون قاعد هيك مبسوطين يعني خلص قبل يعني متعكر وجهي، <clears throat> بيقولوا شو فيك؟ بقول لهم فقط سكرت يعني.
Często to jest tak, rozmawia z kolegami i nagle wszyscy się śmieją i nagle to siedzi i płacze, ponieważ przypomina sobie jakiś przyjaciel, który się zginął, albo jakiś ktoś członka rodziny i tak dalej.
Tak.
يعني وهذا الشيء اللي طالع السوريين من الظلم، يعني طلعوا بسوريا مشان هذا الشيء، مشان الحرية، وهذا الشيء موجود في أوروبا يعني.
Rewolucja zaczynała się z tego, że nie ma demokracji, nie ma wolności dla człowieka, nie ma demokracji dla wolny człowiek, tak? Nie ma w ogóle demokracji. Też ja jestem z Syrii, wiem, co to znaczy.
بالنسبة للشباب اهم شيء يعني في كثير من الشباب خلال 3 سنين ما قدروا يكفوا تعليمهم، يعني هي اهم شيء. كان أوروبا ممكن تفتح مجال للشباب.
Przez ta wojna dużo studentów Zostawili studia przez tę wojnę. 3 lata to trwało i to jest bardzo dużo. I trudno tam, żeby jechać akurat do uniwersytetu. To znaczy, jak chcesz jechać do uniwersytetu, to jest bardzo trudno, bo albo wracać, albo nie wracać. Przez tę wojnę, tak. Codziennie dzwonimy, gadamy wszystko i to wszystko, no to jest trochę.
A nie może przyjechać, bo nie ma wizy.
Bo nie ma wizy. To jest moja mama, ona nic nie robi tutaj, ona ma 60 lat, jest po prostu zmęczona od tego wszystkiego, bo ona sama żyje, tak, sama utrzymuje. I ja po prostu muszę dbać na nią, bo ja jestem jej syn, tak? I nie mogę dostać moja mama nie mogę tutaj przyjechać, bo ona nie ma wizy po prostu.
Ale w ogóle bał się przyjeżdżając tutaj, jak wylądował na lotnisku, to bał się, co będzie dalej?
خفت لما جيت على بولونيا ولا؟
ما في شيء، ما في شيء يخاف منه، اللي عايش في سوريا ما في شيء يخاف منه.
Jak ktoś mieszka w Syrii, to niczego się nie obawia. Powiedział wszystko już.